Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart. Piątek, piąteczek, piątunio. Kończymy, wydajemy ostatni samochód, a właściwie przedostatni i prezentujemy to, co dzisiaj zrobiliśmy. A zrobiliśmy Hyundai'a i30 z silnikiem 1.4 w drugiej generacji, czyli poprzedniej. Teraz już mamy trzecią generację i30, a tutaj poprzednia generacja zresztą z tym samym silnikiem, który jest nadal oferowany i w Kia, i w Hyundai'u. 1.4, 100 koni, hydrauliczna regulacja luzów zaworowych i stara, dobrze, bardzo dobrze sprawdzona instalacja gazowa BRC Sequent 32, której serce, czyli sterownik, jest tam z tyłu za akumulatorem. Tutaj mamy reduktor, filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej, czujnik ciśnienia i podciśnienia, a tutaj mamy listwę wtryskową pod deklem na silniku. Tak jak mówiłem, silnik 1.4 z hydrauliczną regulacją luzów zaworowych, czyli idealnie nadający się do zagazowania, będzie służył lata bezproblemowo, skutecznie. Nie trzeba będzie pamiętać o żadnych regulacjach luzów zaworowych, tak jak było w poprzednich modelach Hyundai'a. Zarówno 1.4, jak i 1.6 miały mechaniczną regulację luzów zaworowych i w tamtych silnikach trzeba było co 80, co 100 tysięcy kilometrów regulować luzy zaworowe i ponosić związane z tym koszty. Tutaj mamy wnętrze auta kilkuletniego, ale w bardzo dobrym stanie, praktycznie nie widać zużycia. Przełącznik benzyna-gaz po lewej stronie od kierownicy. Widzimy czerwoną diodę, która pokazuje nam, że odpaliliśmy na benzynie, ale w związku z tym, że silnik jest ciepły, to natychmiast przeskakuje na gaz i zmienia się kolor diody na zielony i jedziemy już za połowę ceny. Dolne diody 4 pokazują nam stopień napełnienia zbiornika. Widzimy teraz, że jest to pełny zbiornik. Po skończeniu zbiornika auto automatycznie przejdzie w zasilanie benzynowe i będzie jechało na benzynie, będzie dawało nam sygnały dźwiękowe i zmieni kolor diody znowu na czerwony. Autko z przebiegiem 60 tysięcy kilometrów, a praktycznie nie czuć po nim zużycia. Jeździ bardzo dobrze, trzyma się drogi równiutko, wchodzi w zakręty pewnie, nic nie trzeszczy, nic nie puka. Wypisz, wymaluj, można powiedzieć wymarzone autko używane pięcioletnie, a prawie nie czuć w nim zużycia. Jest to wersja specjalna FIFA World Cup Edition, czyli Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, jakie były w Brazylii. Były sponsorowane przez Hyundai'a i przez Kia. I przy okazji tej imprezy została wydana taka specjalna wersja tych modeli Hyundai i30. A my do niej dołożyliśmy zbiornik gazu.
o pojemności 49 litrów brutto, czyli możemy do niego zatankować 40 litrów i szacujemy, że klient zrobi na tym zbiorniku jakieś 500 km i zaoszczędzi na tym ładnych kilkadziesiąt złotych, bo za to paliwo, czyli za 40 litrów gazu zapłaci 80 złotych, a za 35 litrów benzyny, które musiałby do tego zużyć, zapłaciłby 150-160. No to jest różnica i to dość znaczna. Jak zaraz 100, 175, bo to jest po 5 zł 35 litrów. Tak, to 175, nawet 180 zł. Czyli zaoszczędzi prawie 100 zł na każdym tankowaniu. A tankowanie odbywa się za pomocą wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Tutaj mamy przejścióweczkę, właściwie głowiczkę, do której trzeba dokręcić końcówkę, która jest gdzieś w aucie. O, tutaj mamy na środku. Musimy ją tylko dokręcić na czas tankowania i zatankować, później zapłacić 80 zł, a nie 170 i jeździć i śmiać się z wszystkich tych, którzy tankują po 5 zł. Zapraszamy do nas wszystkich tych, którzy chcą tankować po 2 zł celem przerobienia swoich samochodów na gaz, a tych, którzy już jeżdżą na gazie i zainwestowali parę złotych w instalację gazową, zapraszamy do serwisu swoich instalacji gazowych, prawie wszystkich obecnych na polskim rynku. A tych, którzy nie chcą bądź nie mogą skorzystać z usług naszej firmy, polecamy zasubskrybowanie naszego kanału na YouTubie, na którym prezentujemy podobne realizacje, jak również inne ciekawostki związane z alternatywnymi źródłami zasilania samochodów. Hej!